Jesteśmy tu, by poznać szlachetną sztukę kintsugi. Kintsugi znaczy dosłownie naprawianie przy użyciu złota. Kin, mistrz Mio, naszkicował w powietrzu znak złoto. Tsugi, jego smukłe palce znów zatańczyły nad stołem, łączenie. Dzięki kintsugi to, co piękne, jest znowu całe. Jednak miejsce pęknięcia pozostaje widoczne. Tam, gdzie była rana, jawi się teraz złota blizna, na zawsze widoczna. Trzeba ją przyjąć. Skaza to część piękna i historii rzeczy. Należy do niej, zasługuje na szacunek. Całość naprawiona złotem staje się piękniejsza niż przedtem. Jest i nie jest już tym samym. I to jest cytat, który pochodzi z książki Joanny Bator, Purezento, w której między innymi właśnie autorka uczy się tej sztuki naprawiania ceramik złotem, kintsugi. I właśnie ta książka mnie zainspirowała, żeby się zainteresować tym sposobem, tą sztuką. I od czasu przeczytania, to już minęło parę miesięcy, zawsze chciałam się zabrać właśnie za naprawienie czegoś w ten sposób. I w końcu to się udało i właśnie w filmie będzie można zobaczyć te moje starania. Okej, czyli tak, mam trzy stłuczone naczynia. Tutaj jest stłuczony wazon. Mam też stłuczoną miseczkę, która się składa z trzech części. I mam w miseczce stłuczony dzbaneczek, kaszubski zresztą. I chciałabym wreszcie je naprawić i postanowiłam, że zrobię to metodą kintsugi, czyli jest to japońskie łączenie naczyń złotymi liniami. I zacznę sobie od tej miseczki, ponieważ jest najprostsza, składa się tylko z trzech elementów. I myślę, że na początek to będzie dobre, zwłaszcza że nigdy tego wcześniej nie robiłam i no mam swój pomysł, jak to zrobić bez użycia prawdziwego złota. No ale nie wiem, czy ta metoda faktycznie się sprawdzi. Więc tak, najpierw przymierzam na sucho, tak, wszystkie elementy, żeby się dowiedzieć, czy pasują i czy już nic nie brakuje. Pasują. Więc kolejnym etapem będzie przeszlifowanie tego papierem ściernym, lekko. Mam tutaj papier ścierny.
Brzegi trzeba wyszlifować trochę, żeby lepiej klej się trzymał. Dobra, nie wiem, czy to wystarczy, zobaczymy. Teraz tak, w kintsugi łączy się elementy porcelany, ceramiki złotem. I teraz tak, byłam w Empiku i znalazłam klej do ceramiki, klej uniwersalny między innymi do ceramiki. Jest on bezbarwny i chciałabym go wypróbować. Ale co z tego wyjdzie, to zobaczymy. Tu jest napisane, no, że nadaje się właśnie do ceramiki i tak dalej. I że jest... Właściwie nie jest napisane. Mam nadzieję, że on jest bezbarwny, bo w sumie... Dobra, jak nie będzie bezbarwny, to weźmiemy inny. <laughs> Mam tutaj kilka klejów. Klej będę mieszać w nakrętce od słoika i tutaj, żeby nie robić reklamy, to sobie ładnie zrobię miseczkę z tego i użyję do tego taśmy washi, którą przywiozłam z Japonii, czyli powiedzmy oryginalnej, zanim jeszcze w Polsce była modna. Obkleję to dwa razy, żeby było ładnie i żeby nie robić reklamy. Dobra. Niepotrzebnej. I drugą rzecz, z jakiej skorzystam, to będą takie proszki. Ciemniejszy, taki bardziej rdzawy właściwie i taki typowo złoty. I to też kupiłam w Empiku. Mam opakowanie. I tu jest napisane, że to jest bardzo drobny proszek w metalizowanych kolorach, który jest używany do wypełnienia pęknięć. I on jest jakiś taki metaliczny. Także mam tego dwa opakowania. Nie wiem, no zobaczymy, który kolor po prostu będzie lepiej wyglądał. No i mam zamiar jeszcze użyć patyczków takich do uszu jako narzędzie do nakładania kleju.
No zobaczymy, co z tego wyjdzie. Więc tak, najpierw zobaczymy, co to jest za klej. Byłam przekonana, że on jest bezbarwny. Ale w sumie, o, jest bezbarwny, dobra. Teraz tak, inny problem jest taki, że nie mam pojęcia, jaką proporcję powinnam dać. <laughs> Więc nie wiem, weźmiemy tyle. Może za dużo, może za mało. Trochę śmierdzi. Ostrzegam, że trochę śmierdzi. Jakby co. I teraz, o. Proszek wygląda tak. Pięknie wygląda. Piękny jest. Jak ktoś lubi takie świecące elementy. No i co? Sypiemy do kleju. Czy to wystarczy? Wymieszamy i zobaczymy. O, może będzie dobrze nawet, bo wygląda całkiem spoko. Zrobiła się złota masa. Wygięłam patyczek oczywiście. Wygląda ładnie. Mam nadzieję, że nie utraci swojej zdolności klejenia. Mi się rozsypało, to sobie to zgarnę jeszcze. No tak, teraz cała jestem złota. Dobra. No i co? I właściwie tak sobie, albo użyję tej taśmy po prostu. To chyba będzie nawet dobry pomysł, żeby później sobie skleić te części, żeby się trzymały, więc wytnę tu jakieś 2-3 kawałki. Może to starczy na razie. No i co? <clears throat> No to czas zacząć kleić i zobaczymy, co nam wyjdzie. Robię to właściwie zaraz. No i dobrze, że sprawdziłam, bo bym zrobiła. Tutaj nie. Czyli tak. Czyli nakładam klej. Chodzi o to, żeby ten złoty wystawał, żeby ta linia złota pięknie wyglądała. Ja jeszcze chciałam, <clears throat> muszę tutaj dodać, że ten klej nie jest food safe, więc no, miseczka raczej się do jedzenia nie będzie nadawać, ale do ozdoby jak najbardziej.
Nie znalazłam w sklepie kleju, który może być używany, znaczy w Empiku tym, którym byłam, nie było kleju, który może być używany z jedzeniem. Więc kupiłam zwykły i dobra, przyciskam, żeby to się tu nam ładnie zeszło. Dobra, więc jeszcze tą małą cząstkę.
How do you think we ought to start?
My idea is this.
Czy trochę widać złotą linię, jak się tak człowiek przyjrzy, ale generalnie to jest chyba za cienka trochę. No nie jest źle. No zobaczymy w ogóle, jak ten klej to sklei, bo nigdy z niego wcześniej nie korzystałam. No dobra. Pierwsze poszło szybko, zostawiam do wyschnięcia. I w takim razie się zabieram za wazon. Dobra. Czyli tak, nakładamy klej. Znaczy ja nakładam. Klej już mi zaczyna zasychać, bo się ciągnie. Więc trzeba się trochę streścić, ale znowu nie na tyle, żeby to zrobić byle jak. Dobra. Czyli mamy jedną część. Ja już sobie je przeszlifowałam przed chwilą, żeby nie robić hałasu. Ale tutaj tych części jest dużo jeszcze. Więc tak.
We'll call it the glide down, because that's what it does. It glides gradually down.
It falls as you say it. Just listen. Start. Start.
It falls right down to the bottom of my voice. Listen. How do you think we ought to start? How do you think we ought to start?
Jak to? Wydaje się, że będzie ok, ale musimy poczekać. Najgorsze jest to, że to złote powinno być widać na zewnątrz, a na zewnątrz prawie w ogóle nie widać. Ale nic. Tak to wyszło. Zobaczymy, co będzie później. Dobra, więc tak. Trochę to wyschło i teraz by trzeba ten cały bajzel pousuwać, bo jest brudny. Czy nie jest idealnie suchy, ale wydaje mi się, że będzie łatwiej, być może. I teraz tak, mam oczywiście rozpuszczalnik, ale on strasznie śmierdzi, więc chcę zacząć od dosłownie, no już mam taką resztkę zmywacza do paznokci i zobaczymy, czy w ogóle to jakby działa na to. Czy to się w ogóle da. To najwyżej się kupi więcej zmywacza. A jak nie, no to cóż, będę musiała się przemęczyć rozpuszczalnikiem. No coś tu schodzi. W sumie to może lepiej by było wacikiem niż patyczkiem. Trzymaj. Teraz tak sobie pomyślałam. O, to jest chyba lepszy pomysł.
Start. Nothing at all.
No i tutaj warto też sobie pouzupełniać większe ubytki już prawie zaschniętym klejem, bo łatwiej wtedy go uformować. Ok, wazon jest na razie skończony. No i teraz czas się zabrać za miseczkę.
My idea is this. My idea is this.
No i tak wygląda skończona miseczka. Poczekam, aż wyschnie do końca i zobaczymy, czy będzie się wszystko trzymać.